Co zrobiliśmy w mijającej kadencji i co zamierzamy zrobić w następnej dla Teofilowa A? Zrobiliśmy między innymi remont w przychodni rehabilitacyjnej przy Łanowej. Tu też zbudowano siłownię plenerową, z, przede wszystkim jednak to remont traktorowej, która jest graniczną między Teofilowem A i Teofilowem B, ale to jest ważna dla tego terenu ulica. Remont torowiska w Aleksandrowskiej, a do tego takie drobne sprawy jak kosze na śmieci, ławki, czy też remonty chodników i remonty szkół. Co planujemy? Przede wszystkim to budowa węzła przesiadkowego na Żabieńcu. To będzie powiązanie tramwajów, powiązanie kolei, powiązanie autobusów, a z tym się łączy remont Łanowej i remont Lipiec Reymontowskich. Oprócz tego planujemy oczywiście kontynuować takie działania jak zazielenianie, jak uzupełnianie ławek, koszy na śmieci. Planujemy też wyremontować drugi budynek szkoły podstawowej, ten pogimnazjalny.